Even if I say it'll be alright, still I hear you say you want to end your life. Now and again we try to just stay alive.
Witam, z tej strony Szefo kropka P L, a to kolejny odcinek Lets Play Fable The Lost Chapter. Jesteśmy w więzieniu i nie wiem, co mam robić.
Look lively, scum.
Ani nic.
Time to move out. It's race time, and you'd better put on a good show.
Nie wiem. Ale on coś do mnie gada, a ja nie wiem, co on ode mnie chce.
Some of us have bet a lot of money on you.
A ja nie wiem, co mam robić. Walnę sobie głową w kraty.
Win, and we like you. Lose, and you get a round in the torture chamber.
Ła!
That sounds fun.
Dostaniesz głowę.
Yet, sounds fun.
Kurwa.
<laughs> Let me hear it.
Zamknij ryj, kurwa, śmieciu jebany. Ej, co jest? Co się... co jest? Nie no, sorry.
Right, you miserable sods. I want to see a dirty race. Plenty of pushing and shoving. You hear me?
No jasne. Będę leciał na pierwszego. Niech się pierdolą, ja tu kurwa mam.
Now, get into positions.
Na pozycję, ja.
Three, two, one.
Dwa. Jeden. Kurwa, lecimy!
I can't lose again. Move it, move it, move it!
Kurwa, gdzie ja mam lecieć? A, tutaj. Dobra. A, ja mam lecieć tam, gdzie ci ludzie mi pokazują, że mam lecieć.
Get a move on, you ugly maggot!
Tak więc spoko, teraz już wiem, gdzie mam biec. No to mogę biec. No to no lecimy.
Faster! Faster!
Faster, faster. Dobra, to teraz przyspieszymy.
Get a move on, you ugly maggot! Faster, faster! Get a move on, you ugly maggot!
Dobra, powracamy do gry. Chyba wygrałem.
Bravo! We have a winner.
Yeah!
Guards, escort him to my office.
Po co? Co on ode mnie chce? Czemu do jego gabinetu?
Welcome to my modest quarters. You have earned yourself a singular reward, one of my world-famous poetry readings. Yes, that's right. These stone walls cannot still the beating heart of a poet. I don't want to hear one sound from you. Pouring forth one's soul requires the utmost concentration.
No dobra, dam ci tam tą sekundę ciszy. Czy ile tam potrzebujesz?
The recital will begin anon. Remember, I require total silence.
No dobra.
<coughs>
Nie będę wcale tak głośno.
The cautionary song of the jailbird.
Nie będę wcale ci tutaj jakoś zbytnio przeszkadzał, bo...
Behold, the ball, the spirited sparrow.
Bo nie.
Nie wiem, nie umiem pisać, kurwa, pisać, śpiewać.
As it doth fly above our dreary jail.
Ale muszę to jakoś zrobić.
None can harm it, not even an arrow.
Czekajcie, muszę chwilę odczekać, bo ten koleś tutaj mi przypał robi.
And should you try, you would surely fail. Its tail does pour forth from its beak.
Dobra, podejdę tu i patrzcie. I teraz które? Szybko, raz, dwa, trzy. Raz, trzy.
How once it was imprisoned inside of a cave.
Damy na czerwony. Strzelam na czerwony.
Now 'tis one with the clouds, so to speak.
Dawamy, dajemy. I jak? Dziennik jest pusty, klucz musi być ukryty w innej książce.
It's painfully obvious you have no interest in the arts. My lyrical opus is wasted on your Philistine ears. Back to the cell with you.
Co? Czyli dupa z tego wszystkiego? Czyli... Co to jest?
Welcome to your temporary home, the torture chamber. We're gonna have some fun with you.
No nie.
<laughs> Yeah, we're gonna enjoy this.
The darkness of the cell consumed the hero's mind. And it consumed his life too. Another year would pass by in this prison. Another year of torture. The ancient noble blood in his veins, the power of the guild, none of it meant a thing inside these walls. And all this time, Jack of Blades was free to roam Albion. The hero would not be beaten. He would be free.
No, myślę. Chyba miałem tak wpaść, no nie? Tak mi się zdaje. Czego się chyba nie dało.
It's a special day today. You'll find out soon enough.
Let's bung him in the holding cells with the others.
Well, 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 here we are again, eh?
E, to jest chyba ta sama akcja co poprzednio, tak więc ja zrobię cięcie aż do tego momentu, kiedy otwieram te książki.
Stay in there, and I'll get to you in a moment. You might have noticed there's a few less of you this year. I wonder what happened to them, eh?
Tak, żeby was w miarę nic nie ominęło, bo tu trzeba znowu się ścigać i znowu to samo, tak więc do zobaczenia za chwilę. A, dobra, jestem.
Rainbows, and I look at her from dead to slum.
Już. Teraz otwieramy następną książkę. Nie wiem którą, ale jak już to jedźmy po kolei, jak to będzie zła, to chyba się pochlastam.
Her suitors are always the same one.
Co otwieramy żółtą. Co tu jest? Eee, jest klucz!
It's painfully obvious you have no interest in the arts. My lyrical opus is wasted on your Philistine ears. Back to the cell with you.
Je, yeah, mamy klucz do celi więziennej.
It seems the warden has lost his key. We'll keep you in the holding cells until it turns up. Torture will be delayed.
Jebaj się, już mnie nie będziecie torturować, chuje. Czas na wielką ucieczkę z więzienia. Poszukamy tu czegoś, nie? Interesującego. Kij, o, mamy kij, mamy broń. Mamy broń! Panowie, mamy. Co ja mogę każdą tak? No, tu jest skrzynka. Tu mamy mięso. Musimy jak najlepsze E Q pozbierać po drodze. Nie, nie uwalniamy tych ludzi, bo jeszcze mnie skopią i... I co wtedy? Dziedziniec, tak? W więzieniu. A, nie złapiesz mnie! Jestem za szybki. Komnata tortur. Chyba nie chciałem tu wracać. Albo chciałem, muszę iść po starą.
Stop! We won't stand a chance unless you get your... You need to find your equipment before we can...
Muszę odszukać mój ekwipunek, zanim stąd wyjdziemy, tak? No dobra. W sumie to jest nawet dobre wyjście. Bo gdzie on jest? Kurwa, co jest? Aaaa! <laughs> Oni mnie napierdalać chcą. Weźcie im coś powiedzcie. Chyba nie chcę z nimi walczyć. Chyba nie muszę, nie?
There. There's the criminal.
There is a criminal. Jestem kryminalistą. Przecież nic nie zrobiłem. Po prostu mnie wjebaliście do więzienia za nic. To jest cały...
There's the criminal.
A! <laughs> Jak mi zakurwił! Ja pierdolę, ale moc. O, tutaj mamy iść szybko! Jest, dobiegłem, jestem. Kurwa bossem. O. Są jakieś ciekawe rzeczy? W skrzynkach. Napój siły. Napój many. Czyli potionki na razie. Rękawice strażnika. Może jak się przebiorę za strażnika, to mnie nie chwycą. Buty strażnika. Albo to jest takie dodatkowe ku. Chyba będę wolał za założyć moje itemy, jak je w końcu znajdę. Kapelusz strażnika. Kurwa, nie ten guzik. Kto tam tak ryczy w tle? Nie, to nie za oknem, to po prostu tu w tle. Koszula strażnika? Spodnie strażnika. A tutaj, co jest tutaj? Powiedzcie, że to moja. Moje wszystko. Twój zaginiony dobytek. pięćdziesiąt cztery tysiące. Wypierdalaj, no kurwa. Co za pedał. Patrz, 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 geja. Co, mój miecz jest dla ciebie za potężny. Przyna- jeszcze tylko jak założę swoje E Q, to już się wszyscy zesracie. Dobra, to szybko zakładamy mój equipment. Moje piękne itemy. Głowa.
Tutaj. Dłonie. Tutaj. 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 Następne i stopy. Jest git, już wyglądamy jak te koksy, co ostatnio. Czyli jedziemy dalej po prostu, panowie, jedziemy dalej. Nie ma lipy. O, czyli teraz już mogę używać boskiej furii?
There. There's the criminal.
Tak, mogę używać boskiej furii. Jej! Jak mogę używać boskiej furii, to znaczy, że mogę wszystko. Tak, to dokładnie to znaczy. Gincie, kurde. Boska furia to mój atut. Bez tego nie wytrzymam sekundy. Jeszcze raz? No dobra, tylko zanim mnie strzeli. Albo trzaśnie. Dobra, teraz już musicie wszyscy zdechnąć. Na trzecią falę każdy zdycha. No i tak się stało. Wszyscy zdechli. Teraz muszę zejść na dół. Nie ma już tu nikogo, nikogo tu nie zostało. Idziemy uratować swoją starą. I się zwijamy.
The lever. Use it to open the...
Nasza stara tu jest zamknięta.
Let's go.
No, wyłaź stąd, wyłaź.
Let's go.
My idziemy tędy. Tak jak wtedy to planowaliśmy. Tylko mam nadzieję, że tym razem nikt nas znowu nie zatrzyma i znowu to samo. Bo to by było przegięcie. No kurwa, czy oni zawsze muszą robić to samo? Powiedzcie mi, czy oni zawsze na początek robią to, muszą robić to samo? Czyli wyjeżdżają mi z łukiem.
I see you've been trained well.
Nakurwiają mnie bezlitośnie z tego łuku. Ja nie mam co zrobić, bo oni z tego łuku normalnie metr ode mnie nadupczają. No są takimi wielkimi cipami, że muszą normalnie z metr od ciebie walnąć łukiem, bo z dalsza przecież nie trafią. No ale w sumie to nawet dobrze, że stoją tak blisko, bo wtedy wszyscy ładnie padają, jak ich bije z boskiej furii. Tylko dobra, rozdupczamy skrzyneczki, a tych się nie da.
It's not far now, but we must hurry.
A, mam się pośpieszyć. No dobra, jeszcze zdążymy to porozdupczać. Dobra, chodź za mną. Cipo. Chodźmy dalej. Żryj, jesteś na pewno głodny, musisz się nażreć jakiejś szynki czy tam czegoś.
This past the undead!
Kurwa, idzie po mnie.
It's that bloody hero!
To jest krwawy bohater?
It's not far now, but we must hurry.
To nie jest śmieszne, mamy się śpieszyć. Co wy kurwa ludzie gadacie? Czy was... No kurwa, nie, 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 przesadziłeś stary, przesadziłeś. Zrobiłeś atak, którego najbardziej nienawidzę w tej grze. Więc musisz zdechnąć. Po prostu teraz już nie masz innej opcji. Dobra.
It's not far now, but we must hurry.
Wiem, że to nie jest śmieszne, jak nadupczają z łuku, jak są metr od ciebie, ale to przecież nie jest moja wina.
Rozumiesz to? Nie, nie rozumiesz, bo jesteś tylko tępym kompem, który kurwa mi każe, który jest zaprogramowany, żeby mnie pośpieszać, chociaż nie wie, co się dzieje tak naprawdę.
It's not far now, but we must hurry.
Kurwa, powtarzasz się, jeszcze raz to powiesz, to ci wyrwę ryj. <laughs> Czy co? To było bez sensu. Ścieżka na zboczu klifu? Uciekliśmy? Czyżby? Yeah! Teraz się trzeba pośp... Ej, itemy. Czekaj ty chwilę, suko. Zaraz tu przyjdę. Idę po itemy. No ona leci za mną. Item stoi na środku jeziora, a ja go nie widziałem, no. No głupi jestem. Zwiększenie ostrości. Ła. Będę to wszystko ulepszał, zobaczycie, ale to już później, to później, jak już w miarę ogarnę to wszystko. Dobra, wychodzimy tędy. Tędy będzie mi się wydaje teraz szybciej. No! Nikt mnie pięknie nie zatrzymał, chyba będzie dobre, chyba uciekniemy w końcu.
It's not far now.
Kurwa, co ja zrobiłem? Co za idiota! Co za pacan ze mnie. Już myślałem, że znowu z łuku będą nakurwiać, ale jednak nie. Ja pierdolę, ale on to moc spamuje, tylko trz, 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 trz. O, znowu. No i cały czas. To jest coś pięknego. Dobra, idziemy dalej, szybko, póki jest ich mało. Kurwa, tylko nie ten grzyb. Dobra, chodź, omin-, oni, ominiemy go. Pięknie, ominęła go. Kurwa! Znowu ten śmieć. Dawaj. Giń, kurwa. No. Szybko uciekamy z tego więzienia. Szybko, szybko. O! Widzieliście to, to jest Mission Impossible. To jest normalnie niemożliwe. Zrobiłem taki piękny unik przed tym łukiem. To jest masakra. No nie, sam nie umiem się na to napatrzeć. Już tak świetnie mi to wyszło. O, patrzcie! No i znowu! Normalnie jestem z siebie dumny, że tak pięknie robię uniki przed najchujowszymi ciosami w tej grze.
It's not far now, but we must hurry.
Normalnie jestem, kurwa, dzisiaj jakoś mam wenę do tego normalnie. Jest po prostu pięknie. Ale ciekawe ile... O! Tu już jest chyba za chwilę wyjście z tego pierdolonego więzienia i w końcu uciekniemy. Co jest? Tak, i jak ona się teleportowała koło mnie, jak była kurwa dwa kilometry za mną. To jest bez sensu trochę. O, jakiś potwór. Ej! Tu jest potwór. Ja jego nie umiem trafić. Aaaa! Jeb mi! Ciula. Muszę kurwa wyciągnąć łuk. No jasny chuj! Tylko starej nie bij.
Kurwa nie, posuń się jednak, ja mam lepszy pomysł. Chowaj ten łuk. Czemu on nie może, jak ja chcę wyciągnąć miecz, to on nie może od razu chować łuku? To jest kurwa pojebane jakieś. No ale czemu ona biegnie za mną? To jest pojebana. Ja tu kurwa walczę, kokrzę, a ona mi tu kurwa za mną biega. O, jedna macka wpierdoliła. Chodź tu, próbuj mnie zmiażdżyć, cipo. No, i giń. Kurwa, uciekaj. A, wiecie co? Mam lepszy pomysł. <laughs> Ale dostała w ryj. Dobra, to ja teraz przyspieszę i zaraz wracamy do normalnej prędkości, jak go rozwalimy. Dobra, zdechła ta jebana pała. Już kurwa. I napierdalamy dalej. Kurwa. Szybko, zdupczamy stąd.
It's not far now, but we must hurry.
Kurwa, exp leci, a ja go nie będę zbierał, bo mi się nie chce biegać wokół tego jebanego kółka. Idziemy stąd, kurwa.
Revenge burned like a sun within the hero, and his destiny was clear. Jack had cast a shadow over the whole of his life. He had been the architect of his sister's blind suffering and of his mother's imprisonment. And soon his power would be absolute.
Kurwa, jakiś filmik jeszcze. Ja pierdolę.
Well, looks like you didn't turn out too badly after all. You did pretty well back there, but there's still so much to do. Jack is getting closer to the sword. I can feel it. He needs a key to unlock the sword from its hiding place, and now he knows where it is. The key is in Hook Coast, hidden in the ruins of an old abbey. You have to get to it first. We have one advantage. He doesn't know the key will only make itself known to one of our bloodline. That's why we have to find your sister. As long as she's out there, Jack could use her. You should go to Darkwood and investigate the portal. There must be some way of activating it. It's the only way to get to Hook Coast. But first, I have a gift for you. There's power in your blood that hasn't been tapped yet.
Ona mi daje jakiś power, czy mnie napierdala? No nie wiem.
Feels good, doesn't it? From now on, I will be able to talk to you through your guild seal.
I po co mi to?
Now go. I will try to find Theresa.
Co i ona mi to gówno dała tylko po to, żeby do mnie gadać, jak ja siedzę na klopie albo gdzieś? Chyba ją pojebało. Nie będę jej słuchał. Czy inaczej misja wykonana. Uciekliśmy z więzienia, dostaliśmy dużo expa. Jest zajebiście. No i to wszystko w tym odcinku. Było zapisywanie gry? Chyba było. A zresztą jeszcze polecimy dalej, może za tymi drzwiami będzie zapisywanie gry. Chyba było już. Mi się przynajmniej zdaje. Hmm. Jak przejdziemy tu, to na pewno już. Dobra! Kończymy ten odcinek, tak więc. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i na razie.